Tak! Udało mi się na szczęście uciec. Ogarnąłem sobie jedzonko, wróciłem do wioski i rzuciłem Blankiemu diamentowy set, żeby pomógł mi pokonać kapilota.
Mam cię, mam cię, mam cię, kolego, mam cię! Jezus Maria, ile można było siedzieć w tym zapieziałym domku, no. O, dobra, łóżka, konfi.
Ej, ej, ej.
Oj, co, czekaj, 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 przecież on tam, przecież, przecież ja tu cały czas stałem, on tam stał, łowił ryby. Nie, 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 dobra, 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 stójcie, stójcie, dobra, możemy się dogadać, możemy się jednak dogadać. Bo dwóch na jednego to banda łysego, przypominam.
Nie ma teraz, teraz nie ma.
No, nie no, no po panowie, no, przecież to, to tak się nie robi, no.
Z małą rudą mędą. Mimo że cały czas uciekał, to i próbował walczyć z nami. I ja naprawdę nie wiem, co on ma na tym mieczu, ale spójrzcie, jakie on mi wali strzały. Plus mam wrażenie, że on miał całego enchantowanego seta, bo waliłem mu mnóstwo hitów, a on cały czas żył.
Chłopie, gdzie z tą lową? Gdzie z tą lową?
Bierz go, bierz go, bierz go, pokam. Proszę, proszę, Blanki! Łuku! Ja pierdzielę.
Nie, nie.
O, wpytyku!
Jest! Jest! Ha! Ha!
No i ten, wywaliłem się. No, okazał się być lepszym. Ewidentnie jest ode mnie lepszy. To chyba czas się poddać. Nie no, proszę ja was. Wróciłem na serwer, Blanki rzucił mi itemy, ja zabrałem się za przygotowanie mojego <clears throat> domku i przygotowałem pułapki na złodziei, po czym poprosiłem naszą uroczą pandę, żeby oceniła to cudo. O, tu jest, patrz, chodź. Taką skromną bazę sobie postawiłem, patrz, mam skrzyneczkę. No możesz wejść, no nic nie mam, no masz live'a.
Czemu tu przyznam? Blanki, odejdź stąd. O, to, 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 to z lawą i dripstone'ami? To jest ta twoja baza?
Co? Gdzie tam jest niby lawa? I, i, i ja miałbym niby cię prowadzić tutaj i... No tak, no nie, no brawo. Nie wiem, to Jakub może coś budował. A coś jest, pokaż. Ja sobie pierwszy szybki domek budowałem, ja potrzebuję domku.
Właśnie tam pierwszy. Obydwoje, obydwoje tam.
A ty mnie rzucisz! Ty mnie rzucisz!
Wszyscy idziemy! Wszyscy tam idziemy!
A ty mnie rzucisz!
Wszyscy tam idziemy.
To idziemy do mojego domku.
No to idziemy.
No ale możesz się nie pchać po kolei, Kęsiego. I co? Dopiero zaczynam. No nie mam nic!
No taka baza dwa na dziesięć, dobra, lecę dalej.
No ale no poka- no co ci pokazać jeszcze? No tu chodź. Tu mam tajną bazę.
Blanki, idź pierwszy. To, to i co? Ty! Rysiu! Rysiu! Ty podła mendo! Ty podła mendo! Nie, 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 nie. Miarka się przegięła.
No ten, w mojej głowie wyglądało to delikatnie inaczej, ale Kilof okazał się być jakimś impostorem i kopał delikatnie wolniej, niż sobie to wyobrażałem. Ale Kapilot wyszedł po czasie z serwera i wraz z Blankiem postanowiliśmy poszukać jego bazy. Jakby skądś musiał mieć te itemy. Z nieba na pewno nie spadły, więc przez kilkanaście minut biegaliśmy, biegaliśmy i jeszcze raz biegaliśmy. Aż moim oczom okazała się wioska, w której była nawet farma żelaza.